W Oddziale Zbiorów Specjalnych Biblioteki Jagiellońskiej w Krakowie przechowywana jest kolekcja 55 szklanych negatywów Walerego Rzewuskiego z lat 1865-1869 oraz 6 Józefa Sebalda z początku XX wieku. Negatywy łączy postać aktorki Heleny Modrzejewskiej. To rzadkie i cenne materiały, szczególnie dla miłośników fotografii i teatru. W 2024 roku szklane negatywy zostały zdigitalizowane w Muzeum Fotografii w Krakowie dzięki projektowi na Wydziale Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Helena Modrzejewska, urodzona w Krakowie w 1840 roku, była wielką gwiazdą teatru XIX wieku. W 1877 roku jako Modrzewska rozpoczęła karierę w Stanach Zjednoczonych i do dziś uważana jest za jedną z najwybitniejszych aktorek polskiej i amerykańskiej sceny, propagatorkę twórczości Szekspira, jej ukochanego dramaturga. Widzimy ją na fotografii sławnego José Mory, fotografa gwiazd, w jego studio przy Broadwayu w Nowym Jorku. Aktorka ma około 40 lat i jest w szczytowym momencie kariery. Kariery świadomie budowanej m.in. przy użyciu nowego medium – fotografii. Jej pierwsze zdjęcia w rolach zrobił krakowski fotograf Walery Rzewuski. Niewiele starszy od aktorki, urodzony w 1837 roku. Prawdopodobnie znali się już w dzieciństwie, mieszkając blisko siebie przy ulicy Grodzkiej w Krakowie. Na własnym autoportrecie Walery Rzewuski ma również ponad 40 lat, prowadzi największe i najpopularniejsze atelier w mieście, cieszy się uznaniem wybitnego portrecisty. Nie bez powodu jest patronem Muzeum Fotografii w Krakowie. Rzewuski fotografował Modrzejewską od pierwszej roli, zagranej w Teatrze Krakowskim w październiku 1865 roku, kiedy nieznana aktorka prowincjonalna, wówczas lat 25, zaczęła przeistaczać się w pierwszą artystkę sceny krakowskiej. Zachwyt nad fotografiami zapewnił jej zaproszenie na występy gościnne w Warszawie. Zdjęcia Rzewuskiego stały się częścią kampanii reklamowej aktorki i przyczyniły się do jej rosnącej popularności. Fotografował Modrzejewską do 1869 roku, kiedy opuściła Kraków i została gwiazdą teatrów warszawskich. Krakowskie fotografie aktorki zostały zebrane przez Jerzego Gota i wydane w 1956 roku w książce Helena Modrzejewska na scenie krakowskiej 1865-1869.
Reprodukcję wykonano z prywatnych zbiorów Marii Antoniny Dobrowolskiej. W 1972 roku kolekcja szklanych negatywów została sprzedana Bibliotece Jagiellońskiej przez spadkobierców Dobrowolskiej i dzisiaj, po zdigitalizowaniu, możemy je po raz pierwszy zobaczyć. Rzewuski, jak większość fotografów od lat 50. do 80. XIX wieku, pracował w technice mokrego kolodionu. Był to skomplikowany proces składający się z wielu czynności, aż do momentu uzyskania negatywu, z którego można było później wykonać pozytywowe odbitki na papierze. Przywołując ten proces za Wandą Mosakowską, autorką książki o Rzewuskim, fotograf, chcąc wykonać na przykład jedno ujęcie z roli Małgorzaty w Faustie Goethego, musiał wybrać szkło bez rysów, bąbelków, pęcherzy, przyciąć diamentem odpowiedni format płytki, zetrzeć jej ostre kanty i rozpocząć długi proces czyszczenia szklanej płytki, zanurzając ją w różnych roztworach i płukając w wodzie, a na końcu wypolerować. Zalecany czas użycia płytki wynosił jedną dobę. Następnie polewano płytkę kolodionem, przygotowanym nie dłużej niż tydzień wcześniej. Czynność równego rozlania kolodionu na płytce wymagała wprawy, ponieważ płyn szybko zastygał. Gdy przypominał galaretę, wkładano płytkę do roztworu azotanu srebra, a następnie do szczelnie zamkniętej kasety, którą wsuwano do aparatu z uprzednio ustawioną ostrością. Czas naświetlania i wszystkie części tego procesu zależały od doświadczenia fotografa. Naświetlanie trwało kilka sekund. Następnie kasetę z płytą wyjmowano i od razu wywoływano. Kolodion tracił czułość po około 2 do 5 minut w zależności od temperatury powietrza. Płytka była kilkukrotnie polewana odpowiednimi płynami, a następnie płukana wodą, co przerywało proces wywoływania i przystępowano do procesu utrwalania. Wysuszony negatyw pokrywano lakierem. Wprawny fotograf jak Rzewuski potrafił uzyskać znakomitą jakość negatywu, ostrość pozwalającą do dzisiaj cieszyć oko najdrobniejszymi szczegółami utrwalonego obrazu. Wszystkie portrety w rolach powstały w atelier, w dziennym świetle. Niektóre mogły zostać doświetlone ustawionymi pod kątem lustrami. Fotograf, sam pasjonat teatru, potrafił zobaczyć i utrwalić na cienkiej powłoce kolodionu to, co krytycy próbowali opisać w czasie długiej kariery aktorki. Jej piękno, jak najczęściej pisano, wdzięk, którymi potrafiła oczarowywać publiczność na tylu scenach Europy i Ameryki. Jej wystudiowane pozy, gesty, pracę rąk i dłoni.
Bogactwo i pomysłowość kostiumów, z których słynęła. Sama je projektowała, studiując obrazy, radząc się artystów, przykładając do wyglądu kostiumu wiele uwagi. Rzewuski wykonywał fotografie sekwencyjne, próbując z aktorką w atelier odtworzyć wrażenie ruchu, jak na teatralnej scenie. Uchwycił siłę ekspresji aktorki, szczególnie w dramatycznych momentach ról, kiedy odtwarzała sceny obłędu, jako Prakseda, która popada w obłąkanie po skazaniu na śmierć ukochanego. W Szaleństwie Ofelii, jednej z jej najsłynniejszych ról. Zachwyt nad tymi fotografiami zapewnił jej zaproszenie na występy gościnne do Warszawy. I w Cierpieniu Małgorzaty. Zdjęcia fascynują realistycznym ujęciem, którego nie odnajdziemy już na późniejszych fotografiach aktorki. Jej sztuka rozwinęła się w stronę idealizmu realistycznego, wygładzonego piękna wystudiowanej pozy. Tutaj, w roli Małgorzaty z Fausta Goethego, Rzewuski nie bał się bliskich kadrów, przypominających zbliżenia jak z teatralnej lornetki. To rzadkie ujęcia w XIX-wiecznej fotografii teatralnej. Fotografie Małgorzaty mogą być też symbolem ulotności roli. Aktorka zagrała ją tylko dwa razy, 13 i 14 lutego 1869 roku na scenie Teatru Krakowskiego. Dzisiaj to Narodowy Stary Teatr imienia Heleny Modrzejewskiej. Nigdy więcej nie wróciła do roli Małgorzaty. W tym samym roku przeprowadziła się do Warszawy, zaczynając nowy etap życia. Zostały tylko szklane negatywy i na powłoce kolodionu zapisany obraz aktorki. Trzymając negatyw w dłoni, czuć kruchość materiału. Cienkie szkło między 1,5 a 3 mm. Cieniutka warstwa kolodionu, nierówno rozlana. Na marginesach Mossakowska dopatrzyła się odbić kciuków Rzewuskiego. Może to tu? Widać cały obraz zniszczeń, reakcji chemicznych, odprysków, rys. Zapisany upływ czasu. 155 lat. Od 1869 do 2024 roku.
Okazało się, że do kolekcji negatywów Rzewuskiego dołączono także 6 negatywów fotografa Józefa Sebalda. To nie jest zbieg okoliczności. Walery Rzewuski zmarł w 1888 roku. Część pieniędzy przeznaczył na budowę dzisiejszego teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Był inicjatorem powstania tego teatru. Atelier Rzewuskiego przy ulicy Westerplatte 11 wraz z archiwum negatywów odkupił Józef Sebald. W 1901 roku Sebald otworzył własne studio przy ulicy Batorego 12. To tam Modrzejewska została sfotografowana w 1903 roku. Miała 63 lata. Zmieniła się technologia. Sebald pracował na suchych płytach żelatynowych, znacznie łatwiejszych w użyciu. Sfotografował ją jako Antygonę Sofoklesa oraz w dwóch współczesnych sztukach. W 1903 roku nikt nie przypuszczał, że będą to ostatnie występy aktorki w rodzinnym mieście i ostatnie polskie fotografie. W Ameryce grała aż do 1907 roku. Zmarła w Newport Beach w Kalifornii w 1909 i została pochowana w Krakowie. Historycy fotografii twierdzą, że każdy pozytyw jest już interpretacją. To negatyw jest autorskim dziełem fotografa. Szklane negatywy wciąż fascynują i to nie tylko swoją właściwością, czyli przeciwieństwem, odwrotnością tonów, ale patrząc z perspektywy teatru, chyba jakąś tajemnicą, jak świat za kulisami, stan przejściowy przed wywołaniem, tuż przed momentem, kiedy na scenie zapalają się światła i może coś zostanie odkryte.